Dzień dobry, dobry wieczór wam wszystkim. A raczej rzekłbym dzień dobry. Bo do wieczora to jeszcze nam daleka droga, czyż nie? Dokładnie. Do wieczoru jeszcze nam daleka droga pozostała. Ła. Będziemy kontynuowali dalszą przygodę tego w Cyberpunku oczywiście. Wczorajszy live'ik trwał do godziny 10, znaczy 10, co ja gadam, do prawie pierwszej w nocy.
Dobry wieczór, Night. To znowu ja, rzeczniczka NCPD. Kochanie, witam w programie.
Jestem zaskoczony, totalnie zaskoczony,
Cześć, Ziggy. Dzięki za zaproszenie.
Mam nadzieję, że dotarłaś do nas bez problemu.
że tak długo trwała, że tak długo graliśmy, no?
Nikt cię nie napadł i nie strzelił do ciebie po drodze.
Naprawdę.
<laughs> Nie, nie. Całe szczęście ulice
Dobra. Plan jest pierwszy. Mój pierwszy plan. Co mamy? Co jest w planach? Jako pierwsze. Jako pierwsze. To już wam mówię. Znaczy, nie muszę mówić, bo tak jest w tytule. Będziemy szukali taksówek Dalejmana. Nie, to nie to, to nie to. No, dokładnie. Będziemy szukali tutaj tych taksówek od naszego kolegi Dalejmana. Ja włączę sobie podglądzik. Dobra, podglądzik włączyłem sobie na drugim laptopie. Znaczy na drugim komputerze. Co jest, nie mogę użyć tego autka? No, powiedz, że mogę. No nie mogę. No co za... Szkoda. Ark Jackiego. Bierzemy Arka Jackiego, no?
Oj, nie tu. Źle jadę. Sorry. Muszę nauczyć się jeździć tym motorem. O Jezu, ale to zapierdziela. 170 na godzinę i ja nie widzę, co jest przede mną.
Spokojnie, chcę ci pomóc.
Nie zbliżaj się do mnie!
Zwolnij trochę.
Zostaw mnie!
No i co mam robić? Mam cały czas jeździć za tym? Podążę blisko. Podążaj blisko za samochodem Dalejmana. No dobra. No to będę podążał. Łop. No niestety nie mam tyle tego mocy, żeby zatrzymać te auto.
No i masz.
Dziękuję. Udało mi się nawiązać kontakt z pojazdem.
Terapia wstrząsowa pomogła.
Wysyłam lawetę. Jak również wynagrodzenie. Inaczej niż laweta, trafi ono na pana konto.
Heh.
Dobra, lecimy kolejne. Co? Ja mam schowek w motorze? Gdzie tu jest schowek? Gdzie tu jest schowek? Gdzie tu się mieści schowek? Powiedzcie wy mi. Tu za cholerę nie ma miejsca na schowek. Ja rozumiem, że to gra, ale kurde no. Schowek. Schowek w motorze. Ogólnie witam serdecznie wszystkie osoby, które weszły na Lewika. Niedawno co zaczęliśmy. O! Pierwsze auto udało nam się odnaleźć jakimś cudem. Nie wiem w jaki sposób. Całkowicie przypadkowo, nie? Totalnie przypadkowo udało mi się znaleźć to autko. Sorry, nie umiem jeździć, nie mam prawa jazdy. Autem może bym sobie jakoś poradził, ale no motorem to nie. Dobra, lecimy na następne miejsce, gdzie tam mamy wskazane. Tylko żeby mi nikt nie wpierdzielił się przed koło, to będzie dobrze. No nie wierzę, to znowu kurwa jebany dostawca postanowi się bawić internetem, nie? Serio. No nie wierzę w to. Totalnie nie wierzę w to. Jeszcze przed live'em sprawdzałem, upewniałem się, czy kurde będzie stabilny ten internet. Był stabilny. Wystartowałem live'a i teraz nagle po ilu tam? Po 5 minutach? Po 10 minutach live'a nagle zaczyna spadać ten, prędkość internetu, czaicie to? Ja pierdolę.
Ja w to nie wierzę, co to się odwala, nie? Serio. Za dziadostwo.